Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie brzmi, czy to jest związek, czy relacja? Karty przełożyłam i tradycyjnie wlosuję trzy karty sedno. Sprawiedliwość. Co wychodzi naprzeciw? Królowa denarów. Wynik, odpowiedź, rada. Śmierć. Sprawiedliwość. Często mylimy relacje ze związkiem. Relacja to jest wtedy, kiedy para spotyka się raz czy dwa razy w tygodniu lub w weekend. Natomiast związkiem można nazwać, kiedy para jest po ślubie i niekoniecznie po ślubie kościelnym, skoro widzą sprawiedliwość. Albo są sobą bez ślubu, ale budują związek, mieszkają razem. Para dba o siebie, mają wspólny budżet domowy i nie naginają się wobec siebie. I są równi sobie. Nie kłócą się o pieniądze, ponieważ obydwoje jadą na tym samym wózku. Wspólnie rozwiązują kryzys finansowy oraz wspólnie muszą pomyśleć, jak zarobić pieniądze, aby powróciła harmonia w kryzysie finansowym. Jeżeli jedna ze strony wychodzi z pozycji siły, to znaczy podkreśla i mówi stronie przeciwnej, że ma lepszą sytuację materialną, że ma lepsze dobra materialne od strony przeciwnej, to ten związek czy relacja już jest skazana na porażkę. Jeżeli jedna ze strony trzyma się kurczowo swoich dóbr materialnych, na przykład nieruchomości, pieniędzy czy samochodów, i nie chce ślubu, a strona przeciwna chce ślub, to tutaj jest strata czasu osoby, która chce ślub. Ponieważ strona przeciwna, która ma majątek, już wzięła ślub ze swoimi dobrami materialnymi. I pewnie myśli, że weźmie je do grobu. Jeżeli strona, która ma dobra materialne i przed ślubem przepisuje swoje dobra materialne na najbliższych, to wiadomo, że ona tobie nie ufa. I dla niej jest ważniejsze, aby zabezpieczyć swoją rodzinę, niż, zabierz-, niż zabezpieczyć swoją przyszłość i potencjalnego partnera. Więc już związek jest skazany na porażkę. I tutaj jest również twoja strata czasu. Bo tutaj nie ma miłości do ciebie. To jest pozorny związek czy relacja.
Również nie utrzyma się relacja czy związek, jeżeli jedna ze strony naciska na większą kwotę pieniędzy. Więc wiadomo, że ważniejsze są pieniądze niż strona przeciwna. A patrząc na sprawiedliwość i królową monet, to tutaj nie widzę i chyba nie było miłości kobiety do mężczyzny. Była tylko miłość do pieniędzy. Ale już się rozgadałam. Przejdę do czytania. Sedno, sprawiedliwość. Trudno jest powiedzieć coś pozytywnego, kiedy jest sprawiedliwość i śmierć. To jest rozstanie i bez powrotu do osoby, od której wcześniej odeszło się. Albo ona zerwała z nami. Sprawiedliwość pokazuje, że należy odciąć się od przeszłości. Nie tylko formalnie, ale również mentalnie. I to jest ważne. Co wychodzi naprzeciw? Królowa monet. To jest takie samolubne podejście do życia. To jest nasza lub tej królowej monet zachłanność. To jest również manipulacja dla swojej korzyści. To jest kłamstwo, powierzchowność. To jest również konsekwentne realizowanie swoich planów. Wynik, odpowiedź, rada, śmierć. To jest totalna zmiana. To jest totalna zmiana w życiu człowieka. To są poważne zmiany, nieodwracalne zmiany. To jest zamknięcie rozdziału. Śmierć mówi o konieczności pogodzenia się z tym, co jest nieuchronne. Pewne sprawy stają się dla nas już przeszłością. To jest takie definitywne zakończenie związku czy relacji. Tutaj już nie ma powrotu. Tutaj jest zamknięty temat lub zaraz będzie zamknięty temat. Raz na zawsze. Potrzebujesz takiej wewnętrznej transformacji, bo to cię uwolni od starych przekonań i odetniesz się od tego, co jest niewygodne. Odetniesz się od przeszłości. I tego ci życzę. Życzę Wam wszystkiego dobrego i wszystkiego dobrego na nowej drodze. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.